Witam serdecznie. Jeżeli trafiliście na stronę internetową motocyklon.com, to pewnie jesteście zainteresowani szkoleniem motocyklowym na którymś z kategorii prawa jazdy, a być może szkoleniem doskonalącym technikę jazdy, a być może ekspedycją motocyklową. Organizujemy takie właśnie szkolenia, takie ekspedycje motocyklowe, również szkolenia doszkalające na torach ODTJ-u. Jest to kilka torów w Polsce i również szkolenia enduro i hard enduro, które robimy w Bieszczadach na torach zamkniętych. Jeśli chodzi o same szkolenia na kategorie motocyklowe, na kategorię A, to krótko przedstawię Wam, jak wygląda takie szkolenie, z jakimi motocyklami będziecie mieli do czynienia. Cała flota jak gdyby tych motocykli szkoleniowych. Zacznijmy może od takiego motocykla najmniejszego w naszej stajni. To jest motocykl, właściwie motorower Yamaha Neos, który jest motocyklem, motorowerem dla kategorii AM. Czyli kategoria AM są to motorowery o pojemności skokowej do 50 cm3 i tutaj trzeba mieć to skończone 14 lat. Jest to również motorower egzaminacyjny. Następnym motocyklem <clears throat> szkoleniowym jest motocykl Yamaha YBR 125. Jest to motocykl o pojemności 125 cm3 na kategorię prawa jazdy A1. Trzeba mieć na to skończone 16 lat, ale jednocześnie jest to motocykl przejściowy dla osób, które też zaczynają przygodę z motocyklem, czyli jest to jakby pierwszy motocykl wtedy. I następny motocykl po 125 to jest motocykl Yamaha YBR 250. Yamaha YBR 250. Motocykl następny, jak gdyby w kolejności, aby wsiąść na te największe, o największych pojemnościach. Bardzo dobry motocykl do nauki jazdy, wybaczający wiele błędów. Jest już troszeczkę czasu z nami, jest naprawdę motocykl niezastąpiony, jeśli chodzi o początkowe szkolenie, o rozpoczęcie takiej przygody z motocyklem. Jak mówiłem, 250 cm3. Następnym motocyklem, na który będziecie mieli możliwość wsiąść po 250, to jest motocykl Yamaha XJ6, czyli motocykl o pojemności 600 cm3, ale tutaj na tym motocyklu jest założona blokada mocy, także jest on motocyklem zblokowanym do mocy 35 kW i pozwala tutaj jak gdyby zdobyć uprawnienia na kategorię A2. Jest to również motocykl egzaminacyjny Yamaha XJ6, XJ6N.
Tyle, że z blokadą mocy, ponieważ motocykl jest przeznaczony dla kategorii A2. Nie? Następnym motocyklem, który mamy, jest motocykl Yamaha XJ6, XJ600. Jest to motocykl już docelowy dla osób, które będą chciały zdobyć uprawnienia kategorii A. Motocykl już bez blokady mocy, czyli ten sam motocykl, co wcześniej omawiałem, czyli motocykl też Yamaha XJ6, tyle że tutaj jest blokada mocy, tutaj tej blokady mocy już nie ma. I motocykl wyposażony jest w system ABS, czyli daje możliwości również ćwiczeń z użyciem, hamowaniem z użyciem systemu ABS, czyli tak zwanego hamowania awaryjnego. Następny motocykl już docelowy, jak gdyby, który być może będziecie mieli okazję się też przejechać, ale to jest motocykl już dla osób, które naprawdę, że tak powiem, ogarniają i mają już ten temat dobrze rozpoznany, jeśli chodzi o motocykle. Jest to motocykl Moto Morini Gran Passo, motocykl turystycznego enduro, motocykl o mocy 140 koni mechanicznych i pojemności 1200 cm3. Tak jak wiecie, dlatego mówię, że jest to motocykl na pewno, na którym nie wszyscy będą mogli i mieli okazję się przejechać, a tylko dla naprawdę wybranych. To tak pokrótce, jeśli chodzi o nasze motocykle szkoleniowe. Jak widzicie, mamy tutaj plac manewrowy również. Plac manewrowy jest o wielkości 10 tysięcy metrów kwadratowych, także dosyć spory, na którym się mieści wiele różnych zadań, również zadań egzaminacyjnych, ale i nie tylko. Takich jak slalom szybki, może się tam przejdę z Wami. Takich jak slalom szybki. To jest jazda po łukach, czyli ósemka. Tam mamy przed sobą slalom wolny, czyli to, co najwięcej tak naprawdę stwarza problemów. Tutaj mamy slalom szybki. Jest odcinek drugi. Jak widzicie, prosta jest bardzo długa, daje możliwości rozpędzenia się bez problemu. Nawierzchnia asfaltowa. No i mamy tutaj place dodatkowe, czyli do tak zwanej jazdy po łuku, czyli nauczenia się umiejętności jeżdżenia w zakręcie, jak również hamowania w końcówce w tym zakręcie. Tutaj mamy ćwiczenie, plac malowany do ćwiczeń sprawnościowych, czyli umiejętności ruszania ze skrętem i hamowania po wyjściu ze skrętu. I tak w całości to, jak widzicie, wygląda 10 tysięcy metrów kwadratowych.